Mamy kolejnego gościa w kabinie.
Witam.
Dzień dobry.
Jest kolejny gość, a raczej pierwszy gość, bo ty byłeś pierwszy przed Adamem.
Pierwszy byłem?
Tak.
Moje pierwsze żniwa w tym roku, u Szoka. To na wielką skalę.
No. Marcin mówi, że w tym roku będzie nowym kombajnem jeździł. Odbieram to, co moje.
Oficjalne przekazanie.
Ty, do headerów wkładam, żeby dobrze się orało headerem. <laughs> Magnum, ty nawet sobie nie zdajesz sprawy, jaka maszyna do ciebie przyjechała.
D J Wujo in the mix.
Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Właśnie dostałem telefon, że nowy nabytek lada chwila u nas będzie na podwórku. Kombajn wystawiony, gotowy do wyjazdu. Wszystko ponaciągane, nasmarowane, przedmuchany. Także tylko pogoda jest taka sobie, bo miało być dzisiaj upalnie i słonecznie. Ogólnie jest ciepło, ale nie ma słońca. Jedyny plus to tylko tyle, że wiatr jest. Puma dla Edzia stoi, czeka. No i zaraz będziemy wyjeżdżać Magnumem, żeby z lawety zjechać z maszyną. Także za chwilę zobaczycie, co to będzie. Wyjeżdżamy po kierowcę. Niby wytłumaczyłem, ale chcę zobaczyć, czy tutaj ta naczepa wejdzie. Jest nowy nabytek.
A więc nie jest ten wjazd taki zły, wszystko ładnie, ciężarówka wjechała, nigdzie nie zahaczyła. Także super, nie trzeba jechać na inne gospodarstwo, ciągnąć Magnuma i potem nim tutaj wracać. Zwalimy na miejscu, to i tak pewnie będzie uruchomienie maszyny jakoś w przyszłym tygodniu. Jak obkosimy jęczmienie, mamy do wysiania wapna, trochę tej kompofarmy, do mnie jeszcze nic nie dojechało, także działamy sobie i maszyny Edzia zjeżdżają. W tamtym roku kombajnik, w tym roku agregat i po prostu wniosek do, reali- do realizacji był, bo kombajn, jak większość z was wie, a może nie wie, nie był brany na żaden program, był po prostu kupiony od tak, bo Szokowi się zachciało nowy kombajn, no i namówił rodziców, jak w sklepie kupisz mi Kinder jajko, a Edziu, kupię ci Axiala. <laughs> Także trochę dla śmiechu. No i wjeżdża nowy nabytek na gospodarstwo. A przed państwem Väderstad Top Down pięćset. Nie ma lipy. Na bogato. Albo grubo, albo wcale. Także idę po Magnuma i zaraz będziemy zjeżdżać. Magnum, ty nawet sobie nie zdajesz sprawy, jaka maszyna do ciebie przyjechała. Ale będziesz jęczał z nią na głęboko. O ile dasz radę w ogóle. Na głęboko, na tych siedemsetkach oponach z tyłu. Ale kupujemy już maszyny, no przyszłościową. Był też temat maszyny Kukerling od Adama Pancerskiego. M- może jeszcze maszynę ma na stanie w dobrych pieniążkach. No tutaj kwota to jest za tego Väderstada praktycznie dwukrotność y, maszyny. Tak jak Kukerling, no ale mamy tutaj sekcję uprawiającą talerzówkę, łapy, wał, no i to będzie robiło robotę na pewno. Wyjeżdżamy i ściągamy. Ale flota, masakra. O, presa gratis? Presa gratis, ja pierdzielę. Ale Nikodem się ucieszy. <laughs> No i dobra, jesteśmy w byku i będziemy podjeżdżać, próbować zaczepić te ustrojstwo.
To jest to, co cieszy. Nowy sprzęt, rozwój. No zobaczymy, jak to będzie w tym roku po żniwach. No i po długiej walce, bo nie mogliśmy zjechać z lawety, ponieważ przód talerzówki, jak i jedna łapa wchodziła w naczepę pod Magnuma, musieliśmy e, wykonać podkłady pod tylnie koła, żeby tył się podniósł. A tak wygląda zestaw. Bajka. Jedno mnie tylko ciekawi, czy ten wał nie będzie zapychał się w piachu. A tak poza tym to maszyna pierwszego sortu. Dobra, teraz najlepsza część, czyli przejazd przez miasto, to co Szoko nie lubi najbardziej. No ale nic nie poradzimy. Jesteśmy w takim miejscu, jakim jesteśmy, mamy pola wkoło miasta, wszystko praktycznie musimy przejechać przez miasto. Także no nic nie poradzimy, ale nie ma tragedii, wam powiem. Chociaż teraz jak obwodnica jest to na baszcie, bo wjechałem przez basztę, bo zrobili obwodnicę fajnie, nie trzeba by miastem jechać, bym sobie nadrobił tam pięćset metrów. Ale koło hotelu Piast Myśliborzu jest fajna zwężka, rośnie drzewo, nie podcinają tego, powstawiane znaki, że trzeba po krawężnikach jeździć, więc ja wolę te pięć na godzinę przez basztę się e, napocić, żeby przejechać. Ogólnie nie, nie ma tragedii, bo tam po dziesięć centymetrów z każdej strony mi zostaje od koła między słupkami a e, basztą, więc e, wolę tędy, jak tam się drapać po prostu i męczyć się o te słupki, prze, o te oznaki pionowe. Fajnie niektórzy zjeżdżają, także podziękowania dla wszystkich kierowców, którzy są życzliwi i jak widzą kombajn, to nie każą nam, operatorom, zjeżdżać, szukać miejsca, męczyć te opony po krawężnikach, tylko po prostu zjadą osobówką, mają miejsce, przejeżdżamy, zawsze staram się rączkę podnieść i tak to wygląda, także... No i dobra, kosimy, nakosiłem już drugi zbiornik i sypiemy w locie. Aj, omijaczek.
Leci tu brata, ładnie. Tutaj jest Galileo. Siejemy to trzeci rok i trzeci rok się wyłamało, więc yy, do trzech razy sztuka. Ostatni raz w tym roku w gospodarstwie. No plon jest w miarę fajny. Yy, fajnie cały rok odmiana wygląda, ale no wyłamuje się do kłosie i po prostu jest lipa. Zaraz ktoś mi zarzuci, że słaba ochrona. Spokojnie, inne odmiany robione tym samym nie są tak skotłowane jak ona. Także no nie ma pitolenia, nie ma ściemy. Mówię jak jest, sami widzicie. No ale plon jest, tak? Słoma zielona. No ale kosimy. Bo już opada, zaczyna. Wysypane. I dzisiaj będzie odcinek z gościem specjalnym, tylko jak na razie go nie widać. Także czekamy. Przyjedzie ktoś do mnie. Patryk John Deere'em już odjechał, no i Nikodem odjeżdża C V X-em. Brat Tomek przyjechał manem, a teraz tata przyjechał Pumą. Pomylił pola <laughs> i na te pole pojechał. <laughs> Zdarza się. No, myślał, że będziemy u mnie kosić, a kosimy u brata. Także no. Dojechała zguba nasza. Dobra, także sypiemy i... <laughs> Są chłopaki. Jest Marcin z kanału Marcin Flash Gordon i Adam Pancerski z kanału Pancerz. <laughs> Cześć chłopaki. Także u nich będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda z, z boku.
Robi się coraz bardziej suchsza słoma, jak i ziarno. No i rotor, no nie odzywa się już, fajnie idzie. Nie ma tak co chwilę strat na czerwono, tam co jakiś czas, ale to jak wychodziłem na zewnątrz, za wiele ziarna nie leży. Tam jakieś, no wiadomo, jakieś śladowe ilości muszą być. Yy, trochę kłosów już jest o, na ziemi opadnięte, bo jest wyłamany, więc na pewno na polu będzie trochę zielono, ale do zbiornika przybywa. Także nie ma się co łamać, wszystko jest ok moim zdaniem. Tak jeździmy trzy osiem, cztery na godzinę. Wilgotnościomierz mamy skalibrowany, pokazuje dwanaście dziewięć, trzynaście i pół. Jeżeli chodzi o wilgotność ziarna, także materiał idealny do zbioru. Paparajrajra. O, tutaj gdzie słabszy, to w ogóle wyłamany, kłosy już leżą na słomie. Także no trzeba zbierać, trzeba zbierać, no się nie poradzi. To jest właśnie urok jęczmienia. Pierwsze pieniążki, ee, ale tak samo stety lub niestety słoma zielona, ziarno dojrzałe, ciężko się kosi. I powiem wam tak, nie ma co przesadzać w jęczmieniu z wysokimi dawkami y, azotu, bo po prostu on jest zielony żywcem. Myślę, że taki jęczmień sto, od siedemdziesięciu do stu dziesięciu kilo to jest maks, wam powiem, jeżeli chodzi o nawożenie. I on tak samo, jeżeli ma wodę osiem dziewięć ton, potrafi przy tym nawożeniu nawet sto kilo śmiało oddać. No oczywiście nie na piachu, tak? Ale na ziemi zasobnej to jest po prostu picobello. Co się tu chmurzy nam, ale raczej nie na deszcz, tylko przeciera się, słońce wychodzi.
Jest słonecznie, nawet lekko wietrznie, a tam gdzieś za, za drzewami kosi bizonek bez kabiny. Także co, widzimy się po prostu gdzieś później. Był Marcin u mnie w kabinie, ale nic nie nagrywałem, on nagrywał. Miałem nagrać, wyszedł po drona, bo no pole ucieka na dwa kombajny, a chcę nagrać coś z góry. Pofatygował się, przyjechał. Miał plany inne, ale przyjechał dzisiaj. No tutaj, gdzie jest położony, to tak jeszcze nie przesycha. I tak słychać nieraz pod nogami, jak ten rotorek tam musi tą masę przepchnąć. Trzy czwarte zbiornika już mamy. O, idzie Patryk do, do jelenia. Patryk jeździ jeleniem, a Nikodem C V X-em. A Edzio Pumą. A Tomek? A Tomek się obija. Przyjechał tirem i, <laughs> i chyba do brata Łukasza poszedł, bo do mnie przyjechali chłopaki. To ustąpił miejsca w kabinie. Przyszedł, pojeździł ze mną chwilę, skalibrowaliśmy ten wilgotnościomierz, z miernikiem przyszedł. No i tak to wygląda. To jest te pole, gdzie były takie dziury. Teraz dosypiemy Patryka i będzie Ameryka. A raz koszę na nawigacji, raz nie. Raz coś mi się w prawą stronę przesuwa. Z powrotem jak jadę jest dobrze, a jak jadę w tą, to mi się przesuwa. Nie wiem, co jest grane. Może coś tutaj... Dzwoniłem dzisiaj do serwisanta, no ale wiadomo, okres żniwny, nie mają czasu. Ma się odezwać do mnie w wolnej chwili. Patryka dopełniłem i jedzie na magazyn.
Tutaj musimy się przeciąć. Robimy poprzeczkę i łogiń. Leci do zbiorniczka? Leci. O, tutaj w dołku poleżały i już pod nóżkami czujemy rotorek. Odzywa się. Mamy kolejnego gościa w kabinie.
Witam.
Adam Pancerski z kanału Pancerz Ile?
siedemdziesiąt osiem.
No, także coś z...
Dla niepoznaki, kiedy był urodzony.
Aha. <laughs> Coś tam z zewnątrz też ponagrywał, także możecie wejść i zobaczyć. A my kolejny zbiornik sypiemy. Odbieram to, co moje.
Oficjalne przekazanie szczęśliwej podkowy.
Teraz masz sto procent szczęścia.
<laughs> Ty, do headerów wkładam, żeby dobrze się orało headerem. <laughs> Będzie dobrze ziemię brał.
Dzień dobry.
Jest kolejny gość, a raczej pierwszy gość, bo ty byłeś pierwszy przed Adamem.
Pierwszy byłem?
Tak, szybciej przyjechał. Przyjechał Marcin ponagrywać. Tam z drona na pewno coś nagra, bo wiedziałem, że helikopter wyruszył.
Nagrywałem helikopterem. To moje pierwsze żniwa w tym roku, u Szoka. To na wielką skalę.
No. Marcin mówi, że w tym roku będzie nowym kombajnem jeździł.
No nie wiem, czy będę jeździł, bo nie wiem, czy Henning mi da.
No, także będzie ciekawie w Danii. O, Marcin wysiadł, mówi, że jedzie do żony.
Także tak to wygląda. O, Patryk, Łukasz zasypał Patryka. Ja sypałem jeden zbiornik do niego, no i teraz zasypię mu tą szóstkę. Mamy trzy czwarte, więc będziemy sypać. Fajna ta przyczepa nowa. Drogie mordeczki, działka trzydzieści dwa hektary zakończona. Godzina za dziesięć dwudziesta. Ja zmierzam na działkę dwa przecinek dziesięć hektara. Już sam bez fenda. I tam słomy nie będziemy robić, więc pójdzie to szybciej, bo z tymi pokosami wjechać, wyjechać, wyjechać jeszcze pół biedy, ale wjechać jak mamy sklina, to jest po prostu dramat. dwudziesta pierwsza trzydzieści osiem i wracamy na bazę. Dzisiaj skoszone szesnaście hektarów. W pół do pierwszej na polu. No i takie pola kliniaste. Część u brata jęczmienia surowego, nie szło pogonić. Także tak to wygląda. No wiadomo, jakbyśmy mieli duże pole, dobre warunki, no i przede wszystkim dojrzałe i słońce przez cały dzień od rana, bo o dwunastej był jeszcze zamuł, to od godziny tam dziewiątej do tej dziesiątej jestem w stanie normalnie wykosić trzydzieści hektarów. I to spokojnie. No tylko sami widzicie, jakie to warunki. I tak man idzie na suszarnię, bo częściowo zielony, także taka to sytuacja. Gonimy na chatę. Jutro dmuchanko i kończymy <clears throat> u mnie działkę dwadzieścia trzy hektary, gdzie zostało niespełna czternaście i pół hektara. Na razie, cześć.